Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie odcinek o nowym graczu. Gracz jest egzotyczny, gra jest wielka i stawka niemała, bo jest nią rząd dusz. Konkretnie rząd dusz milionów graczy. Będzie o największej w historii operacji wycofania firmy z giełdy i państwie, w którym niemal wszyscy obywatele są tak młodzi, że opłaca się przebudować dla nich całą gospodarkę. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! A zaczniemy od historycznego wydarzenia. Historycznego w krainie finansów oraz w krainie przemysłu rozrywkowego, bo chodzi o przejęcie za niewidziane wcześniej pieniądze i biznesową podróż z amerykańskiej Doliny Krzemowej wprost do bliskowschodniej kamienistej pustyni. Konkretnie chodzi o firmę produkującą jedne z najsłynniejszych gier komputerowych świata oraz o fundusz gromadzący publiczne pieniądze jednego z najbogatszych jak dotąd państw świata. Fundusz jest saudyjski, firma amerykańska. Firma to Electronic Arts, a państwo to Arabia Saudyjska, gdzie Państwowy Fundusz Inwestycyjny gromadzi dochody ze sprzedaży ropy naftowej. Podczas gdy Arabia jest jednym z największych jej światowych producentów, fundusz miał niemal nieskończone możliwości, przynajmniej do niedawna. Do tych możliwości wrócimy jeszcze w tym odcinku, ale najpierw o transakcji, która poruszyła świat finansów oraz świat gamingu. Oba światy łączy jedno pragnienie zarabiania. Electronic Arts znacie? Jeżeli nie znacie, to nic dziwnego. Możecie znać skrót E A i charakterystyczne logo składające się z dwóch liter, a także hasło marketingowe It's in the game. Electronic Arts wydaje najczęściej kupowaną grę piłkarską znaną niegdyś jako FIFA, a także serię z Simsami, Need for Speed, Apex Legends i Battlefield. Pierwsze trzy przyniosły jej wielką popularność i regularne wpływy do kasy. FIFA, czyli E A Sports F C, przez trzydzieści lat sprzedała się w, uwaga, dwustu pięćdziesięciu milionach egzemplarzy. Simsy kupiło dwieście milionów graczy, Need for Speed sto pięćdziesiąt milionów. Firma miała w ubiegłym roku dwa miliardy dolarów czystego zysku. Do szczęścia brakuje jej tylko udanej gry na urządzenia przenośne i na tym polu poległa ostatnio co najmniej dwukrotnie. W gry E A, albo jak kto woli E A, gra się na komputerach stacjonarnych i na konsolach.
Arabia Saudyjska ma drugie co do wielkości zbadane złoża ropy naftowej na świecie, jest globalnym liderem jej produkcji. Dochody ze sprzedaży gromadzi na specjalnym państwowym funduszu, z którego finansuje państwowy dobrobyt oraz ostatnio rozwojową dywersyfikację, czyli zróżnicowanie źródeł dochodów, bo świat się elektryfikuje, coraz większa część transportu chodzi na prąd, a to znaczy, że paliw produkowanych z ropy potrzebuje coraz mniej. Rządzący państwem Saudowie stawiają więc na rozrywkę. Chcą, by ich kraj stał się wielkim, wesołym miasteczkiem. Na pustyni budują serię futurystycznych osad, organizują azjatyckie igrzyska olimpijskie w sportach zimowych, które chcą rozegrać w górach na arabskiej pustyni. W wielki sport chcą wejść na stałe. Arabia Saudyjska ma już angielski klub piłkarski Newcastle United. Do swojej ligi futbolowej ściąga największe światowe gwiazdy, jak Cristiano Ronaldo czy Karim Benzema. Piłka nożna rządzi sercami saudyjskich kibiców, a budowane przez państwo na środku pustyni miasto Neom ma mieć jeden z najbardziej nowoczesnych stadionów piłkarskich świata. Rijad wyłożył też miliardy dolarów we franczyzową markę turnieju golfowego i organizuje widowiskowe walki bokserskie. Ale poza tym, jako jedno z niewielu państw na świecie, ma państwową strategię rozwoju gamingu, a nawet własny Puchar Świata w e-sporty. Do wygrania w puli dla mistrzów gamingu siedemdziesiąt milionów dolarów, kwota historycznie rekordowa. Na ostatnie takie rozgrywki w lipcu z całego świata zjechało ponad dwa tysiące graczy z dwustu klubów i stu państw na świecie. Konkurowali w kilkudziesięciu dyscyplinach, od jednoosobowych strzelanek do epickich bitew drużynowych. Imprezę otwierał koncertem Post Malone, jedna z największych gwiazd światowej muzyki rozrywkowej. Za dwa lata Saudowie będą gospodarzami pierwszej w historii olimpiady e-sportowej. Tu przypadku nie ma. Arabia Saudyjska jest jednym z niewielu krajów na świecie, w którym oficjalna polityka rządu koncentruje się na rozwijaniu gospodarki opartej na rozrywce, w tym na gamingu i e-sporcie. Państwowa strategia przewiduje, że branża stworzy prawie czterdzieści tysięcy nowych miejsc pracy, pozwoli młodym Saudyjczykom rozwijać umiejętności w branży nowoczesnych technologii oraz w zarządzaniu. W kraju, w którym ponad osiemdziesiąt procent społeczeństwa to ludzie do trzydziestego piątego roku życia, planowanie im przyszłości to sprawa kluczowa.
Tym bardziej, że większość z nich, bo aż dwie trzecie, zalicza się do fanów gier komputerowych. Każdy z Saudyjczyków ma telefon komórkowy, każdy wychował się na YouTubie z konsolą do gier w dłoni i spędza wolny czas na e-sporcie. Na dodatek połowa z tych graczy to kobiety. Gaming nie jest więc na Półwyspie Arabskim typowo męską dyscypliną sportową. Saudyjczycy kupili więc firmy z prawami do Pokémon Go i Monopoly Go i kilka mniejszych przedsięwzięć, bo rozrywkę traktują śmiertelnie poważnie i widzą w niej, a szczególnie w rozrywce cyfrowej, przyszłość swojego kraju. Mamy więc równanie z dwiema wiadomymi, jedną z największych na świecie firm gamingowych oraz państwem, w którym dwie trzecie obywateli gra w gry, państwem z nieskończonymi zasobami gotówki i gotowością do wielkiego zwrotu w gospodarce. I mamy wynik. Największą taką transakcję w historii globalnego kapitału. Saudyjczycy wraz z partnerami, w tym firmą należącą do zięcia amerykańskiego prezydenta, kupią Electronic Arts za pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów. Część pieniędzy na zakup pożyczą, a firmę wyprowadzą z amerykańskiej giełdy, na której jest notowana, przeprowadzając największą taką operację w historii amerykańskiej giełdy. Przejęcie E A to bowiem największy wykup akcji na Wall Street. Dzięki temu nowi właściciele zyskają większą swobodę zarządzania rozwojem firmy bez kontroli tłumu akcjonariuszy. I teraz o tym, co ten kopernikański przewrót w branży komputerowej rozrywki oznacza dla samych graczy. Tu zdania są podzielone. Część rynku uważa, że saudyjska inwestycja w gaming oznacza świeżą gotówkę na rozwój. Dzięki temu Electronic Arts może zdobyć przyczółek na rynku gier mobilnych. Są też jednak sceptycy. Inwestorzy włożyli w biznes tak ogromną kwotę, że będą chcieli, by ich pieniądze przynosiły zysk. Tym bardziej, że ogromną część musieli pożyczyć i będą musieli zwrócić z odsetkami. I dlatego mieliby na przykład podnieść opłaty dla graczy za wersję premium lub zwolnić część pracowników, by obniżyć sobie koszty. Jedno jest pewne, transakcja jest dowodem na to, że Arabia Saudyjska podchodzi do swojego planu na przyszłość z zaangażowaniem i powagą i jest gotowa przechodzić w państwowej strategii rozrywkowej od słów do czynów, by zasiąść przy branżowym stole, przy którym siedzą najwięksi światowi gracze rodem z amerykańskiej Doliny Krzemowej i w końcu decydować nie tylko o tym, gdzie powstają gry, ale także kto, gdzie i jaki produkuje sprzęt, w tym ukochane przez graczy konsole, a także wszelkie zbędne i niezbędne akcesoria. Świat arabski wchodzi więc do pierwszej ligi w jednym z najbardziej dochodowych sektorów branży rozrywkowej i jednym z najbardziej przyszłościowych.
Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.